Adaptacje to oczywiście ciekawy temat na inspirację. Przypominam, że jest to takie coś, taka, taka forma, że jak na przykład mamy baśń o Kopciuszku w formie książkowej, to możemy ją przenieść na ekrany i to będzie nasza wizja historii Kopciuszka na podstawie klasyki literatury. I tutaj w tym przypadku Kopciuszka opowiem Wam dzisiaj o bardzo fajnej, aczkolwiek pamiętam jak trochę przez mgłę, adaptacji baśni Kopciuszek, totalnie nie zgadzającej się z tą wersją baśni, którą znamy ze studia Walta Disneya i innych popularnych, powiedzmy, wersji. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że była oczywiście zła macocha, miała dwoje córki plus trzecia to była córka z małżeństwa, ale nie jej córka oczywiście, tylko córka jej męża, który wcześniej miał żonę, ona zmarła, no dlatego macocha, tak? I oczywiście w tej wersji pojawia się kwestia księcia, zaproszenia na bal. Bal, bal, zabawa na balowa nie jest jedna, tylko są trzy bale. Wyobraźcie sobie, że Kopciuszek ku swojej rozpaczy nie ma ani zwierzątek, które uszyją jej, powiedzmy, ciuszki, a potem złe siostry te ciuszki rozniosą w drobny pył. Nie ma też wróżki chrzestnej, która czaruje i ona ma potem, wiecie, roc z dyni i tak dalej. I oczywiście piękną sukienkę błękitną, pantofelki szklane. Ale zrozpaczona Kopciuszek, widząc, jak jej siostry szykują się na bal i macocha dumna, oczywiście Kopciuszek nie może iść, nie ma sukienki w ogóle, idzie na grób matki. Tam rośnie wokół tego grobu taka dziwna roślina, takie ni wierzba płacząca, ni jakieś latorośle, winogrono, cokolwiek to jest, nieważne, jakaś zaczarowana roślina. No i ta roślina, która oplata grób matki, po prostu daje tej Kopciuszek ciuszki na bal. Są trzy bale, za każdym razem Kopciuszek daje nogę, bo oczywiście zbliża się dwunasta, bo oczywiście siostry zaraz wrócą do domu. I potem teoretycznie jest podobnie jak w klasycznej u Disneya, że po prostu gubi pantofelek, dochodzą do wniosku, że to jednak była Kopciuszek. I żyli długo i szczęśliwie. Książę oczywiście trafia na tą piękną dziewczynę, blondynkę. Akurat w tej adaptacji Kopciuszek była blondynką, tak jak u Disneya. Ale nie pasowało mi w tej wersji, tej historii ten grób i ta roślina.
Teoretycznie była zasada taka zachowana troszeczkę, jak mamy w literaturze opisane, że w bajce taki badacz Propp, nazwisko Rosjanin, miał taką właśnie pracę, gdzie opisywał, że postacie z bajek mają swoje określone funkcje i przedmioty mają funkcje swoje określone. Wszystko wydawało się, że jest ok. Mamy zaczarowany grób, o dziwo. Mamy Kopciuszka, która w końcu jest szczęśliwa. Cinderella chyba się nazywała po, po, po wersji disneyowskiej Kopciuszek. Kopciuszek się w wersji disneyowskiej tak nazywał. Ale strasznie nie pasowała mi w tej historii ten grób. No on mi tak nie pasował do tego Kopciuszka. Może dlatego, że właśnie kiedy zetknęłam się dawno temu z tą historią, nie rozumiałam, na czym polega adaptacja. Że to wcale nie musi być tak, jak opisano w książce, a mało tego, potem z biegiem lat, jak zaczęłam się bardziej tym interesować, to się dowiedziałam, że Disney wcale nie był wierny oryginałom. Wiecie, fajny przykład jest Małej Syrenki. Mała Syrenka ginie w oryginale. Rzuca się do morza i zamienia się w morską pianę, byle jej ukochany nie musiał cierpieć. Wcale jej się nie udaje przechytrzyć złą wiedźmę. Kopciuszek, no to się krwawo kończy, bo siostra i matka zostają po prostu potem zaproszone na bal do Kopciuszka i tam zdarzają się im straszne rzeczy. Oczywiście taka baśń jak Czerwony Kapturek, to to jest w ogóle też ciekawa sprawa, że to jest inspirowane tym, że grasował wilk. Był bardzo niebezpieczny dla otoczenia, bo lubował się w zabijaniu ludzi. No i ponoć ten wilk zaatakował jakąś, jeśli dobrze kojarzę, służącą, która była ubrana na czerwono, no i była inspiracja. Pewna arystokratka polska potem dostała zabitego tego wilka, a ten wilk był taki wielki, że na jej trofeum to ludzie mówili, że to jest wilkołak. Ta arystokratka pochodząca z Polski to mogła być jedna z, z monarszych postaci. Teraz ja sobie nie przypomnę, kim ona była, ale taki był rodowód baśni o Czerwonym Kapturku. Z wydarzeń autentycznych w pewnym sensie zrobiono wersję książkową, taką bardziej optymistyczną, że wilka zdołano się pozbyć. Zatem adaptacje to jest kolejna taka nasza podpowiedź, jak możemy radzić sobie, jeśli, jeśli chodzi o tworzenie. Tyle w tym odcinku ode mnie. Spotykamy się w kolejnej części tych moich refleksji. To na razie, pa. Możecie wspierać mnie na Patronite, przypominam.